I jeszcze może więcej kwiatów i prezentów. To najbardziej lubimy też.
Często to, jak wyglądają, nie idzie w równi z tym, co mają w głowie.
Hmm.
Ja rozumiem, że może ktoś, nie wiem, ma jakąś niską samoocenę i chce się pokazać, że, nie wiem, ma dużego czy cokolwiek. Ale może, nie wiem, powiedz hej najpierw.
Bierze na siebie jakieś tam obowiązki, większość obowiązków, na przykład opłaty za mieszkanie, opłaty w restauracjach, a no żeby było więcej kwiatów, więcej prezentów, więcej miłości.
Witajcie panowie i panie, dzisiaj pora na kolejną sondę uliczną. Jesteśmy w Warszawie przed Pałacem Kultury i Nauki i będziemy pytać kobiety w Warszawie, czego im brakuje we współczesnych mężczyznach. Często słyszymy o tym, że jest kryzys męskości, że faceci już nie są tacy jak kiedyś, więc dzisiaj u źródła dowiemy się, czego tak naprawdę nam facetom brakuje i nad czym powinniśmy z perspektywy kobiet pracować. Zapraszam do oglądania. Czego z twojego doświadczenia najbardziej brakuje współczesnym mężczyznom?
Mhm. Jaj. Nie, myślę, że takiej decyzyjności, decyzyjności, mm, stałości też w odczuciach i w swoich e, decyzjach.
Mhm.
A, decyzyjności.
Czym się przejawia ta decyzyjność lub jej brak?
No, że musisz podejmować decyzje za nich, to najczęściej.
Chodzi już o bycie w związku, czy na etapie randkowania też?
Na każdym etapie. No,
Czyli na przykład tego, żeby, nie wiem, zaproponowali, gdzie się spotkacie.
no na przykład. Takie jak chcesz, to jest o Jezu.
Wydaje mi się, że takie wy- wyidealizowanie kobiet na pewno.
W sensie, że za bardzo idealizują.
Tak, no. Eee,
Czyli, że jak się spotykasz z nimi, to traktują ciebie jak taką księżniczkę, jak boginię trochę, tak? A nie jak normalnego człowieka.
nie, nie o to chodzi, tylko że te wszystkie e, social media, może to dlatego. I idealizowanie przez to kobiet. Za duże takie, może czasem oczekiwania przez to.
Aha. A kiedy czujesz, że facet ma jaja?
E, Kiedy wie, czego chce. Myślę, że tak.
I czym się, na jakich płaszczyznach ta wiedza, ta świadomość się przejawia?
Życiowych, rodzinnych, finansowych. Myślę, że wszystko to.
A jest coś, co chciałabyś, żeby faceci robili inaczej, gdy zadają się z tobą jako kobietą?
Więcej szacunku. Myślę, że to.
A kiedy czujesz się bardziej szanowana?
E, Kiedy facet zachowuje się jak dżentelmen.
Czego z twojego doświadczenia najbardziej brakuje współczesnym mężczyznom?
O Jezu, wszystkiego.
<laughs> Aż tak źle jest?
W sensie, ja jestem dość młodą osobą i ja na przykład zauważyłam, że bardzo dużo chłopcom w moim wieku brakuje takiej ambicji w życiu, celu i jakiegoś takiego planu na przyszłość.
Mm.
Dla mnie myślę, że takie brak e, takich czasami podstawowych umiejętności, takiego zadbania o siebie, em, czy też wzięcia może odpowiedzialności za swoje czyny.
Mm. Albo prysznica.
<laughs> To też się zdarzało niestety.
Więc tak, myślę, że to głównie to...
Czyli brak zadbania i brak odpowiedzialności w jakim kontekście?
No ogólnie co do podejmowania decyzji, e, za siebie, za swoje działania czasami.
Żeby po prostu mężczyźni, mężczyźni mniej e, mówili, a więcej robili e, wszystkich spraw do dziewczyn, dla dziewczyn.
Mhm.
W ogóle ja uważam, że taki dating teraz to jest w ogóle najtrudniejsza rzecz, jaka może być dla kobiety takiej młodej.
Co jest dla ciebie w tym najtrudniejszego?
Że nie ma takiego nikogo tak, wiesz, na dłuższy taki long term.
Mhm.
Że wszystko jest tak na raz, na raz, na raz, a no ja nie jestem taką dziewczyną, żeby to było na raz.
Też od was słyszę, że takim wątkiem spajającym te dwie rzeczy jest brak dojrzałości.
Mhm.
Czyli, że trochę macie wrażenie, że jak, się, jak randkujecie, to są bardziej chłopcy, aniżeli mężczyźni, tak? Dobrze to czytam?
Dużo się takich zdarza.
Często to, jak wyglądają, nie idzie w równi z tym, co mają w głowie, niestety.
Hmm. Czyli zawodzisz się czasami, że ta powłoka jest całkiem atrakcyjna, ale jak tam pogrzebiesz, to nie ma zbyt wiele.
O, nie czasami! Nie czasami. To jest chyba najczęstsza w ogóle przyczyna. Jak się ma Tindera, to właśnie ci najładniejsi chłopcy z reguły jest pytanie o snapa i wiadomo, co jest dalej, no.
Hmm. Domyślam się, że są to treści bardzo wizualne.
Zdjęcia... Tak. W skrócie. To tak.
I to nie jest coś, co chciałabyś od mężczyzn otrzymywać na takim etapie znajomości.
No nie, no, no dobra, ja rozumiem, że może ktoś, nie wiem, ma jakąś niską samoocenę i chce się pokazać, że nie wiem, ma dużego czy cokolwiek. Ale może, nie wiem, powiedz hej najpierw. A nie pierwsze, co widzisz, to...
Nie ta kolejność.
No, zdecydowanie nie. Ja w ogóle uważam, że takie zaczynanie relacji od seksu w moim przypadku no nie jest okej. I w sensie ja na pewno na to nie idę.
Czyli są też ci faceci, z tego co mówisz, za bardzo napaleni, za bardzo tacy w desperacji.
Oj, to bardzo dużo. Bardzo dużo. Ja nie wiem, czy oni myślą, że jak wyślą dziewczynie takiego, takie zdjęcie dość erotyczne, to ona, nie wiem, się zakocha od pierwszego spojrzenia w telefon. Ja też spotkałam bardzo dużo chłopaków, którzy po prostu byli super i super mnie traktowali i przykład młodego pokolenia, e, <laughs> którzy na przykład byli super tak pod względem takim, nie wiem, związkowym, ale no ten poziom edukacji po prostu trochę leżał.
Mhm, mhm.
Że ja się spotkałam z chłopakiem, który był super, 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 ale się okazało, że nie ma matury i dla mnie to jest trochę taki deal breaker, nie?
Hmm. Czego z twojego doświadczenia najbardziej brakuje współczesnym mężczyznom?
A odpowiedzialności za dziewczynę? <laughs> Chyba wszystko.
Czym ta odpowiedzialność się przejawia?
Um,
Kiedy czujesz, że mężczyzna jest odpowiedzialny, a kiedy nie jest?
um, Bierze na siebie jakieś tam obowiązki, większość obowiązków, na przykład opłaty za mieszkanie, opłaty w restauracjach, no i coś takiego.
Mhm, czyli, że jest takim liderem w tej waszej znajomości i się opiekuje tobą jako kobietą.
Tak. Tak.
Coś jeszcze? Co chciałabyś, żeby faceci robili inaczej?
No i żeby, no żeby było więcej kwiatów, więcej prezentów, więcej miłości. No i to chyba wszystko.
A po czym czujesz, że jest więcej miłości?
Um, gdy daje mi dużo czasu swojego.
Zanim przejdziemy do kolejnych wypowiedzi, krótka informacja. Jeżeli jesteś mężczyzną, który chciałby się stać takim facetem, którego kobiety naprawdę pragną, któremu absolutnie niczego nie brakuje i za którym kobiety tęsknią, który jest takim przykładem mężczyzny, którego w dzisiejszych czasach nie ma, to koniecznie weź pod uwagę udział w naszym rewolucyjnym programie mentoringowym. Jeżeli jesteś zainteresowany, w jaki sposób możemy raz na zawsze przez trzy miesiące zmienić twoje życie randkowe, relacyjne i ogólnie jako mężczyzny, kliknij w link, który znajdziesz w opisie, a także w pierwszym komentarzu. A teraz wracamy do materiału. Czego z twojej perspektywy brakuje współczesnym mężczyznom?
Rozmowy, po prostu zwykłej rozmowy, bez jakichś... E, a, no ja myślę, że po prostu rozmowy. Rozmowy e, otwartej, no takiej.
Odpowiedzialności i dojrzałości emocjonalnej.
Czym się w twoim doświadczeniu przejawia ta odpowiedzialność i ta dojrzałość? Kiedy byś czuła, że mężczyzna jest odpowiedzialny i jest dojrzały?
Kiedy czuję przy nim bezpieczeństwo emocjonalne. Kiedy bierze odpowiedzialność za swoje zachowania, za swoje emocje, nie ucieka. Jakby to jest taki główny motyw.
Kiedy ostatnio trafiłaś na faceta, który nie uciekał, przy którym czułaś się w pełni bezpiecznie?
Dawno takiego nie trafiłam.
Powiem tak, mi się wydaje, że trochę kultury, bo bardzo rzadko już spotykane jest, że chłopak otwiera drzwi, podsuwa krzesło i nalewa wodę w restauracji, więc po prostu takie małe, a ważne dla nas.
Hmm. Czyli te rozmowy, które prowadzisz z mężczyznami, z reguły na randkach na przykład, są powierzchowne, są takie, gdzie brakuje im ciekawości, czy co by sprawiło, żeby te rozmowy dla ciebie były takie, jakie chciałabyś, żeby były z mężczyznami?
No. No, niektórzy mężczyźni po prostu im jest nieciekawe, jak na przykład ja się czuję, on bardziej mówi o siebie i chciałabym po prostu, żeby coś powiedział o tym, że jak się czujesz, czym żyjesz, no takie, coś takiego.
Mhm. Mhm. Czyli chciałabyś być bardziej zauważona, poczuć większe zainteresowanie i żeby mężczyzna nie tylko chciał się przy tobie jakoś pokazać, ale też wysłuchać ciebie i dowiedzieć się, kim tak naprawdę w środku jesteś.
No tak. No. Tak. No ale tak jest i w stronę mężczyzn, bo całkiem e, kobiety też tak mm, mogą robić.
What do you feel the modern men lack the most?
How do you wish they were different?
Please bring back the dominant man. <laughs> Yes, like masculine, dominant men.
Dominant man.
They're all princess. I'm sorry, but
How, when do you feel that a man is dominant and masculine when he interacts with you?
uh, okay, like I don't want to use uh, some, any kind of wrong words, but dominant doesn't mean like uh, toxic dominance. Like, yes,
Dominant doesn't mean domineering. Domineering is toxic. Dominant is confident, knowing what he wants, making decisions.
yes. Because like when a man started to become um, more masculine, it's easy to feel more feminine and bloom your femininity.
Yes. Yes.
And nowadays, the biggest problem is like when the men become cry babies, you need to take care of them. And I don't want to be the mother of any kind of like guy.
Mm-hmm.
So yeah,
Of course. How often, percentage-wise, when you go on a date with a man, you feel like it's a little boy rather than a grown-ass man?
it's high. <laughs> It's a high percentage.
Like eighty percent?
Uh, Most of the time, yes, but I, I think like we can sense it somehow. I don't know.
Mm-hmm.
So uh, in terms of this, like if I feel that this man is up like a bit like a princess, I prefer not to go on a date.
Mm-hmm. Yeah, so you can feel it very quickly.
Yes, yes.
When was the last time you went on a date with a properly masculine man?
Oh, long time ago. I don't even remember.
Seriously?
Yeah, yeah.